Inwestycja dla mieszkańców, dla miasta to jest bardzo duża i bardzo ważna inwestycja w historii naszego miasta, dlatego że przez ostatnie kilkadziesiąt lat nie mieliśmy wizytówki, nie mieliśmy salonu, jakim jest dworzec, jakim jest centrum przesiadkowe. I to jest konsekwencja i dalszy plan działania dotyczący zmiany sposobu poruszania się. Ja wierzę to, że wreszcie będzie wygodniej, komfortowo, poprawi się jakość życia, poprawi się jakość poruszania się po mieście i poza miasto. Od dwa tysiące szesnastego roku w Dąbrowie Górniczej zatrzymują się pociągi z Wiednia, z Pragi, z Budapesztu, ale gdzie się zatrzymują? Teraz już będą miały się gdzie zatrzymywać. Rondo i droga dojazdowa od ulicy Sobieskiego, która spowoduje, że powstanie alternatywa dla centrum miasta, czyli cały ruch kołowy nie będzie się odbywał główną drogą, tylko będzie można przejechać i dojechać do dworca, a przede wszystkim bezpiecznie dostać się na drugą stronę do ulicy Limanowskiego. I nie jest to tylko ruch wakacyjny, który prowadzi do zbiorników wodnych, to jest już regularny ruch ludzi, którzy tam mieszkają, którzy też dojeżdżają do pracy, dojeżdżają do codziennie. Przejście dla pieszych, bezpieczne przejście i przejazd rowerowy w dwóch miejscach, wreszcie bezpieczne dojście na perony, również dla osób niepełnosprawnych i to jest bardzo ważne, że osoby niepełnosprawne będą mogły się dostać na peron, będą mogły się dostać do pociągu z dwóch stron. Ważne jest to, że przy centrum przesiadkowym powstaną trzy krawędzie peronowe, czyli będzie możliwość obsługi właśnie pociągów lokalnych, regionalnych, jak i tych międzynarodowych, które przez Dąbrowę Górniczą przejeżdżają i nie tylko przejeżdżają, dlatego że się zatrzymują pociągi do Gdyni, do Warszawy, pociągi do Wiednia, Pragi. To uważam, że to jest bardzo duża szansa na to, że Dąbrowa stanie się na mapie regionu centrum przesiadkowym. I to, to miejsce na to zasługiwało. dwieście dwadzieścia siedem milionów złotych to są koszty inwestycji. Mamy dwadzieścia trzy miliony dofinansowania metropolii, mamy osiemdziesiąt milionów środków unijnych, pozostałe środki to są środki gminy, plus czterdzieści sześć milionów środków P K P P L K. Także montaż jest zróżnicowany, uzależniony był od tego, jakie projekty, jakie zadania są tutaj realizowane. Proszę zwrócić uwagę, że ten projekt właśnie Centrum Przesiadkowe to nie jest przebudowa torów, peronów jedynie, ale bardzo duży układ komunikacyjny, dużo jezdni, dróg, rond, które służą temu, żeby autobus przyjechał pod budynek dworcowy i można było bezpiecznie przesiąść się po prostu na pociąg i z powrotem. Gołonóg, sześciu oferentów złożyło ofertę i dwudziestego trzeciego sierpnia zaplanowana jest licytacja, aukcja internetowa i wtedy będziemy wiedzieć też, jaka jest wartość tego projektu ze strony wykonawców oraz też kto prawdopodobnie wykona ten projekt. Nowe centrum przesiadkowe i dworzec, no to jest okres dwóch, trzech lat najbliższych, bo tutaj wiemy, umowa jest podpisana do dwa tysiące dwudziestego drugiego, natomiast też Wiemy, że, że P K P P L K ma już wykon-, wykonuje już projekt budowlany dotyczący przebudowy dworca i uważam, że to będą projekty, które będziemy mogli równolegle uruchamiać.
No i dworzec. Dla naszej spółki, czyli Zarządcy Infrastruktury Kolejowej, to jest przede wszystkim modernizacja układów torowych. Zmienimy tą stację, ona będzie miała zupełnie inne funkcjonalności niż do tej pory. Dzięki przesunięciu pewnych grup torów zwalniamy też miejsce, które może posłużyć jako to centrum komunikacyjne i integrację z transportem kołowym. Przebudujemy perony, zrobimy dojścia do tych peronów takie, które będą umożliwiały obsługę osób niepełnosprawnych, zbudujemy przejście pod torami, czyli z punktu widzenia kolejowego to przede wszystkim wymiana, modernizacja infrastruktury, a z punktu widzenia miasta to likwidacja przejazdów w poziomie szyn i możliwość bezkolizyjnego pokonywania torów. W tej chwili mamy już bezpieczne rozwiązania. To są rozwiązania, które przede wszystkim są bardzo niekorzystne dla mieszkańców miasta. Rogatki są często zamykane. Oczywiście też łączy się to z próbami wtargnięcia na tor mimo zamkniętych rogatek. Także pod tym względem bezpieczeństwo się poprawi, bo będziemy mieli bezkolizyjne rozwiązanie w postaci wiaduktu kolejowego.